Chodź. Joniuś, chodź do babci. Chodź do babci. No chodź, będziesz no, ale szybko, szybko, szybko. O, jak ładnie. Zakręć, zakręć trochę. No właśnie, tak. O to chodzi. Ale go wzięło dzisiaj na chodzenie. No patrz, no. Przyjdzie czas, dziecko samo stwierdza, że musi już teraz chodzić.
Cześć, Ignoś. A uciekam, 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 uciekam. A uciekam, uciekam, uciekam.
No wykręcaj, wykręcaj, chłopak. Trochę ci pomożemy. Zobacz, tak będzie łatwiej. Ja no, krzesło wpadło w paradę, nie? Czekaj, bo mi włamało. Przyjedziesz mamę, ty, chłopie.
Uciekam, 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 uciekam. Uciekam, uciekam.
No mamy takie poszło.
No chodź. Chodź.
Bounce.
Masz? No to trzeba będzie odmienić.
Chodź.
Nie bójmy.
Idziesz.
35 to trzeba kupić taką pościel.
Tak jeszcze?
Gosi wyślemy, jak to biega. <laughs> Za tatą. Oj, nie trafiłem. <laughs> Nie szkodzi.
Szybko mu jedzie już teraz. No tata, zakładaj listę prędko, bo ze ścian to dużo nie zostanie.
To się do prawa jazdy jeszcze nie dostanie dziecko.
Z tym parkowaniem to za to.